Aktualnie moim najlepszym produktem jest prywatna emerytura, która występuje w trzech wariantach. Wariant pierwszy jest najlepszy dla osób po 50, ponieważ jest uzbrojony we wewnętrzny Lebensversicherung, czyli jeżeli coś nam się stanie, umrzemy z tytułu w trakcie płacenia składek na emeryturę, to nasza rodzina otrzyma 50 tysięcy. Bum! I to wszystko. Po prostu nawet jeżeli nie wpłaciliśmy tych 50 tysięcy, wpłacamy sobie emeryturę i twoja rodzina dostanie 50 tysięcy. Jeżeli po prostu umrzesz z tytułu, no, czy to wypadku, czy przyczyn naturalnych, to po prostu dotrzymujesz 50 tysięcy gwarantowane. Jeżeli wygenerujesz więcej, bo więcej wpłacałeś, czy dłużej żyłeś i po prostu twój kapitał już jest większy niż te 50 tysięcy, to twoja rodzina otrzyma po twojej śmierci więcej niż całą kwotę, no to, co po prostu wygenerują fundusze. Drugi produkt to jest emerytura, która ma gwarancję wpłaconego kapitału. Czyli jeżeli ktoś się boi funduszy, jeżeli ktoś nie rozumie, czy ten system tak dobrze działa i nie wierzy dla ludzi po prostu na świecie, że potrafią organizować kapitał w taki sposób, żeby był w pełni zagwarantowany. Jeżeli nie wierzysz w to, to właśnie ten produkt jest dla Ciebie, ponieważ to, co wpłacisz, zawsze do Ciebie wróci. Nie może mniej. Możesz spróbować nawet, czy to działa, czy może wziąć tylko na próbę i jakby zamknąć tą emeryturę. Możesz to zrobić. To jest twój fundusz, to jest twoja dobra wolna. Co ty z tym wszystkim zrobisz? Ty jesteś decydentem tego wszystkiego. Jeżeli chcesz to wziąć tylko na próbę, weź na próbę. Nie stracisz nic. Bo po prostu tak to właśnie wygląda, że fundusze, jeżeli wybierzesz taki panel, że chcesz mieć gwarancję wpłaconego kapitału, to po prostu zakończysz to i zawsze dostaniesz minimum to. A jeżeli więcej, jeżeli pozwolisz na to, żeby ten czas pracował, żeby te pieniądze pracowały dla ciebie, to dostaniesz zdecydowanie więcej i tutaj daj się po prostu zaskoczyć. Zobaczysz po moich obliczeniach, jeżeli się do mnie zgłosisz, ile to może faktycznie dla ciebie żreć, w cudzysłowie. Krótko mówiąc, zobaczysz, ile tak naprawdę twoje pieniądze są w stanie dla ciebie zarobić. Kropka. A trzeci produkt, no to już produkt jest dla osób bardziej świadomych finansowo, które rozumieją, że fundusze same w sobie są bezpieczne. Fundusze to jest najbezpieczniejsza forma inwestowania pieniędzy, bo masz pełną elastyczność, masz gwarancję państwa niemieckiego na to, że dana emerytura zostanie ci wypłacona.
Oraz masz pełną elastyczność właśnie w wypłacaniu tego. Jeżeli chcesz połowę wypłacić, wypłacasz połowę, a druga połowa pracuje dalej dla Ciebie. Jeżeli masz jakiś koszt, nie wiem, dziecko do Ciebie przyszło i chce, abyś sfinalizował wesele, no to wypłacasz tam kilka tysięcy, finalizujesz te wesele, tak? I masz pełną elastyczność w 100%. No tego się nie da wykręcić przy nieruchomościach. No nie sprzedasz pokoju jednego w Twoim trzypokojowym mieszkaniu, tak? Musisz całe sfinalizować i kropka. I ten trzeci produkt właśnie jest dla osób, które rozumieją, że fundusze są turbo bezpieczne i mogą zapewnić Tobie bezpieczną przyszłość i nie potrzebujesz żadnych gwarancji. To wtedy ten produkt jest dla Ciebie w stanie wygenerować takie pieniądze, o których żadna inwestycja tak naprawdę nie jest w stanie dorównać. Bo tutaj procent składany robi taką miazgę, tak to po prostu wykręci w latach kolejnych, że po prostu będziesz tylko zdumiony, że jeszcze wcześniej o tym nie wiedziałeś. To są właśnie te historie, które ludzie powtarzają i mówią, kurde, żebym wiedział o tym wcześniej. No to daj się zaskoczyć i zadzwoń do mnie na bezpłatną konsultację. Usiądziemy razem. Jestem cały czas w Niemczech. Krążę tutaj Chemnitz, Lipsk, Drezno, na Saksonii mnie znajdziecie. Mogę dojechać do Was. Aktualnie jest program informacyjny dla Polonii, który jest finansowany od państwa niemieckiego, gdzie ja właśnie mam jedno zadanie. Mam informować polskie społeczeństwo o finansowych produktach i chcę dać to Tobie. Chcę dać to dla Twoich najbliższych, dla Twojej rodziny. Całkowicie, nic Ciebie to nie kosztuje, a po prostu możecie zmienić diametralnie swoje życie. Daj się zaskoczyć, jestem do dyspozycji pod tym tutaj niżej widniejącym numerem telefonu i możemy zbudować Tobie taki produkt, uszyć go na miarę
There's an object on road ahead.
Twoich możliwości. Możemy uszyć go na skalę Twojej tolerancji na ryzyko, na skalę pieniędzy, które po prostu możesz odkładać. Zdrowo jest po prostu odkładać 10% rocznie. 10% miesięcznie to nie jest dużo. Możesz przecież to w zależności ile zarabiasz, ale uczknąć tą dosłownie cegiełkę i zmienić swoje życie i zmienić życie swoich dzieci i tak naprawdę kolejnego pokolenia.